Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj będzie rozpakowanie pewnego przedmiotu, o którym Wam już wcześniej mówiłem. Producent zapowiadał, że to oto cudo, które jest właśnie tutaj, jesteśmy w stanie złożyć 15 minut, aby było gotowe do działania. Więc teraz sprawdźmy, czy tak naprawdę będzie. Dobra, to oto ten wielki karton, jak widzicie, macie tu napisane. Jest to drukarka Bambu Lab P1P. Jest to podstawowa wersja drukarki Bambu Lab. Normalnie jest jeszcze wersja X1C, która kosztuje prawie dwa razy więcej od tej, ale na tym kanale będę chciał Wam przedstawić, jak tą drukarkę ulepszyć, aby była podobna do tej droższej. Bo tak naprawdę jedyną wielką różnicą między tymi dwoma drukarkami X1C i tą P1P jest to, że ta nie ma komory. Ale już bez zbędnego gadania pokazuję Wam, co jest w środku. Mam tutaj sobie taki fajny nożyk i teraz siu! Nawet mamy, patrzcie, tu jest QR code, gdzie znajduje się instrukcja wideo, jak rozpakować tą drukarkę. Ale kim ja jestem, żeby oglądać jakieś tutoriale? Ja pokazuję Wam, jak to zrobić, albo jak tego w sumie nie robić. To się okaże za chwilę. Tu mamy takie po bokach dwie czerwone naklejeczki, które pokazują nam, że po prostu, żeby chwycić za te dwa rogi tego worka. Ja postawię sobie ten karton tutaj. Okej, siup, siup. Teraz tak, sprawdzę w kartonie, nic tu więcej już nie ma. Powinny się znajdować tutaj jeszcze trzy dodatkowe rzeczy. Poza drukarką powinien tu się znajdować jeszcze, z tego co wiemy, biały filament, kamerka i pasek LED. Ja zamawiając 31 marca nie miałem o tym pojęcia, ponieważ jeszcze nie było takiej informacji, ale w połowie kwietnia pokazała się informacja, że Bambu Lab zaupgrade'uje swoją drukarkę P1P i właśnie doda tą kamerkę i pasek LED za darmo. Dla tych, co już kupili wcześniej tą drukarkę, powinniście dostać voucher na swojego maila, aby te gratisy po prostu odebrać. Jedyne, co będziecie musieli zrobić, to zapłacić za przesyłkę, co jest niestety minusem, ale w takim wypadku możecie dokupić sobie jakieś rzeczy i wejść z kosztami waszego zamówienia powyżej minimalnej kwoty, dzięki której macie wysyłkę za darmo. No także sprawdźcie swoje maile i szukajcie kodu. Ok, ja trochę się, szczerze powiem Wam, boję tutaj. A nie, jest ok. Drukarka naprawdę, jak tutaj się podnosi za boki, co prawda ta blacha, za którą trzymam, nie jest jakaś gruba, ale wydaje się to pod ręką bardzo wytrzymałe. Mamy tak, tutaj jeszcze kartonik, mamy tutaj Quick Start Guide i tu widzę, że jest taka fajna taśma naklejona, że możemy sobie chwycić paluszkiem. No chociaż tutaj przyklejanie Taśmy na rogu instrukcji to nie jest dobry pomysł, bo po prostu, no mniejsza, ale to jest instrukcja, to nie jest drukarka. Okej, teraz tak, od razu rzeczy, które mi się rzuciły, to tak. Po pierwsze, tak jak przed chwilą powiedziałem, drukarka jest bardzo wytrzymała. No wygląda ona, jakby trochę ktoś ją wyciągnął prosto z fabryki i w sumie no nie nakleił tutaj obudowy, tak jakbyście otworzyli komputer z jednej strony, z drugiej strony i zostało Wam coś takiego. Tak, widzę filament, który jest tutaj, znajduje się na środku i widzę też, co jest bardzo fajne, myślałem, że kamera, która będzie dołączona do zestawu, przyjdzie oddzielnie, w oddzielnym pudełku, ale z tego co widzę, jest ona już tutaj zamontowana i ona sobie siedzi w tym tutaj małym rogu, co jest bardzo miłym zaskoczeniem. Teraz tak, wydaje mi się, że można wyciągnąć ten ala styropian, czy tą gąbkę, która zabezpieczała nam tutaj wnętrze. To być może nie jest do końca filament, tylko po prostu rzeczy, które nam są potrzebne. A nie, jest tu filament. Już Wam pokazuję. Jest to takie oto pudełko, na którym widzimy, że jest filament, przewód zasilający, prowadnik jakby do naszego filamentu, głowica, jest ekran, czyścik do filamentu, klucze, jakąś rurkę i nasz spool holder na naszą szpulę, czy też szpulotrzymak. Powyciągam tutaj teraz faktycznie styropian. Może jednak sprawdzę, co w tej instrukcji, szybkiej instrukcji tutaj, o co tutaj chodzi. Czyli tak, teraz jednak bierzemy nasz nożyk z powrotem, gdzie są nasze prowadnice. Znajduje się trytytka, którą trzeba by było przeciąć, ale chyba jednak zrezygnuję z noża na korzyść nożyczek. Ale jeszcze łyk. Od razu lepiej. Mamy nożyczki. Nie są to jakieś super nożyczki, ale powinny wystarczyć, nie? Jest pyk. Pierwsza trytytka. Tu się znajduje takie miejsce, gdzie nasza drukarka będzie robiła kupę. A z tyłu znajduje się też wyjście, gdzie ta kupa będzie wylatywać. Teraz trzeba wyciągnąć ten kartonik, który tutaj jeszcze jedną trytytką jest przytrzymywany. Siup, trytytka na bok. Więc skoro musimy tutaj wykręcać jakieś rzeczy, to postawię sobie drukarkę tu na bok. Otworzę sobie to pudełko, bo tutaj są potrzebne wszystkie klucze do otwarcia tej drukarki. Jak widzimy, jest od razu nasz filament. Możemy go chyba sobie odłożyć po prostu na bok. Mamy nasz ekranik do naszej drukarki, ale potrzebujemy tak naprawdę tego kluczyka. Tak mi się wydaje, że tego. Mam nadzieję, że tak. Teraz z tyłu obudowy mamy taką śrubeczkę. Teraz potrzebujemy jeszcze trzymaka, a trzymak wygląda po prostu tak, kawałek metalu. Przy okazji wyciągnę sobie kabel, bo on tutaj tak leży. Jest kabelek, to sobie go dam tutaj. Jest napisane ładnie for spool holder. Widzę, że ta jedna tutaj dziurka, która była przygotowana na spool holder, jest dużo ciaśniejsza niż ta obok, a to chyba ze względu na to, że w tej pierwszej już wcześniej była śrubka.
Mówimy nadal o śrubkach. Dobra, czyli teraz wyciągamy. To, co teraz trzymam w ręce, jest już totalnie plastikowe. Tutaj żadnego metalu chyba oprócz takich dwóch złączek, które trzymają rurkę, nic więcej metalowego nie ma. To nasze cudeńko się chyba rusza, jak powinno się ruszać. Więc teraz bierzemy naszą rurkę i tak, z jednej strony rureczka wchodzi tu, wciskamy ją głęboko, głęboko i tu w naszym ekstruderze mamy też miejsce i no siedzi ta rurka, siedzi. Mamy tutaj takie czerwone naklejki i one pokazują nam, gdzie są śrubki do odkręcenia. Jedna wyszła. Coś tu jeszcze widziałem. Aha, tutaj mamy naklejkę na slot z kartą SD. I karta SD jest w środku. To tego nawet nie wiedziałem. Ale już wiem. I ostatnia śrubka numer 3. Nie wiem czemu, ale naklejka jest nawet na <laughs> ekstruderze. A, LEDy są już też zainstalowane. Bardzo mnie to cieszy. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Kończyliśmy na instalacji ekraniku. Ekranik jest tutaj. Wszystko jest zabezpieczone taką fajną taśmą z zielonym końcem, który nie jest przyklejony. Aha, ale tu jest tylko ekranik i jest on bardzo lekki. I w takim razie, gdzie ten kabelek się znajduje? Tego kabelka nie ma w miejscu, gdzie był ekranik. Ja mam nadzieję też, że nie jestem jakoś ślepy. No, powiem Wam, robi się trochę dziwnie. Czy to oznacza, że ten kabel tu już jest? W sensie, że on jest tutaj. Aha. Przepraszam.
Oh my God!
Ja jestem po prostu ślepy. Okej, czyli ten kabel musimy tak trochę sobie tutaj powyginać, żeby on się nam do tego ekraniku jakby złożył. Tak, tylko że oczywiście nie róbcie tego do góry nogami. Czyli wyginamy kabelek, wsadzamy ekran, przesuwamy do boku i wszystko powinno być ok. A teraz następnie mamy pobrać aplikację Bambu Handy, więc ja to teraz na szybkości spróbuję zrobić. Następnie podłączyć już drukarkę do prądu, włączyć ją, a tam będziemy mieli QR kod, który musimy zeskanować naszym telefonem po to, żeby się do tej drukarki połączyć. Dobra, nie przedłużając, ściągam zabezpieczenia z kabelka i podłączymy sobie drukarkę i będziemy dalej starać się naszą drukarkę skonfigurować. Na moje oko kabelek powinien być troszeczkę dłuższy, ale już nie będę tutaj robił zamieszania. Interfejs aplikacji jest dosyć prosty. To jest cała aplikacja. Wydaje mi się więc teraz, że musimy nacisnąć tutaj plusik i zeskanować teraz QR kod z drukarki, ale najpierw muszę ją włączyć. Więc teraz nastał moment prawdy. Sięgam za drukarkę, włączam ją i zobaczymy, co się stanie.
Ok, od razu mamy na samej górze napisane, żeby przeczytać dokładnie instrukcję, więc klikam sobie Next. Jest napisane, żeby usunąć wszystkie śrubki, które trzymają hotbed, ale ja już to wcześniej zrobiłem. Teraz wybieramy sobie Europę. Mamy tutaj QR code, więc sobie go teraz zeskanujmy. Ok, akceptujemy tutaj zmiany, potwierdzamy połączenie drukarki. Ok, teraz muszę podać hasło do mojego Wi-Fi, ale muszę je znaleźć najpierw, więc dajcie mi sekundkę. Teraz tak w ogóle nasza drukarka łączy się z moim telefonem poprzez Bluetootha. I jest tu też napisana instrukcja, że jeśli połączenie przez Bluetooth się nie powiedzie, to należy wejść do ustawień, kliknąć, żeby zapomnieć Bluetooth printer, wyłączyć i włączyć Bluetootha, a następnie jeszcze raz odświeżyć listę i próbować połączyć drukarkę jeszcze raz. Ok, to łączenie działa troszeczkę wolno. Jeszcze poczekamy i zobaczymy, co z tego będzie.
5 minutes later.
Jeszcze raz muszę połączyć do swojej sieci Wi-Fi, bo coś wcześniej nie poszło tak jak powinno. Sprawdzę, czy na pewno hasło jest dobre. Tak, skopiowało się dobrze. No nie wiem. Łączenie z drukarką trwa bardzo długo i nie wiem, czemu jest jakiś problem z tym. Dobrze, już wiem, jaki jest problem i czemu tej drukarki nie mogę połączyć do swojej sieci Wi-Fi, ale o tym powiem Wam później, bo teraz zajmijmy się przejściem dalej i włączeniem tej drukarki tak, żeby zaczęła drukować.
Problem z połączeniem drukarki był bardzo prosty, a mianowicie taki. Jeżeli wasz router jest tak zwany smart, co oznacza, że ma sieci 5 GHz i 2,4 GHz połączone w jedno i to on wybiera, jakie urządzenie może być połączone, to znaczy, że najprawdopodobniej wasza drukarka Bambu Lab się do niej nie połączy. Tak więc co należy zrobić? Należy wejść w ustawienie routeru i rozdzielić te dwie sieci na sieć 5 GHz i na sieć 2,4 GHz. Po tym zabiegu będziecie mogli bez problemu połączyć waszą drukarkę do tej sieci 2,4 GHz.
Na drukarce, na ekraniku mamy napis, żeby pominąć ustawienia, więc to teraz zrobimy. I teraz nasza drukarka powinna zacząć sama się ustawiać. Kliknę OK i zobaczymy, co się stanie.
I to było to. Właśnie dostaliśmy informację na ekranie, że samokalibracja się zakończyła, a drukarka jest gotowa. Na ekraniku pojawiły się wszystkie parametry, czyli temperatura, szybkość i tak dalej. Tak naprawdę z rozpakowania tej drukarki to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i czekajcie na kolejne filmy. A ja teraz uruchomię sobie jakiś przykładowy wydruk, który mam nadzieję znajduje się na tej właśnie oto karcie SD. Dzięki za oglądanie i cześć!
Nice.